Masz problem z obstawianiem meczy? Wejdź na stronę twoja wygrana kropka p l lub napisz na Instagram twoja wygrana kropka p l.
Wyprowadzam się w nowym roku. Zaraz wam pokażę moje nowe lokum. A jak się zrymowało, żeby było mało. Pam! Króliczek. Nadia króliczek. Jaki cudny. Nadia, widziałeś jaki kółik? <laughs> W stajence. <laughs> Jaka cudna mordeczka. Szczęśliwego nowego jeszcze raz wszystkim. Nadiuś, pamiętaj, że cię bardzo kocham. Szumowino praski. Drogi Rafale, życzę ci w nowym roku szczęścia, zdrowia przede wszystkim, zdrowia, szczęścia, pomyślności. I powiem ci tak, to jest naoczny świadek w moim portfelu elektronicznym.
Jak ja wygląda.
Bardzo ładnie wyglądasz, kochanie. W moim portfelu elektronicznym znalazło się z dnia na dzień prawie trzysta tysięcy dolarów. Nie powiem z jakiej kwoty. Teraz powtarzam to, robię dubla i teraz znajdzie się milion dolarów, jak dobrze pójdzie. W tym momencie mogę powiedzieć śmiało, że znajdzie się pół miliona. Więc Rafałku, twoje artykuły można nabić na Kindybała i wysłać Marsjanom w kosmos. Pozdrawiam wszystkich heksmalistów, heks, heks, heksomilionerów i heksmaniaków. I czekamy na Pulse Chain. Miłego dnia życzę w nowym roku.
Nie powtórzę tego. No, trochę mnie poniosło.
Co? Ale nie, nie.
Wygląda jak Marsjanek.
<laughs> Słuchajcie, moi drodzy, mogę wam podpowiedzieć jedną rzecz. Na krypto stracił tylko ten, kto się nie zna albo kto wrzucił nieprzygotowany w nieodpowiednim momencie gotówkę i nie zaczekał cierpliwie, nawet jak była ta tendencja spadkowa, czyli trend spadkowy, albo wrzucił słuchając kogoś, kto pracuje. Właśnie. Ty, jak można słuchać kogoś, kto pracuje, w co wrzucić heksa? Przecież normalne, że jakby ten ktoś był takim grubasem jak nasi przyjaciele, bo tak możemy ich nazwać, to by nie musiał ten ktoś pracować, ten doradca cały, który wam doradza. Więc skupcie uwagę przede wszystkim na tym, kto wam doradza, jaka jest jego sytuacja finansowa yy, i czy lata prywatnym samolotem. Czy jest go stać na prywatny samolot po prostu i na jacht za osiemdziesiąt milionów euro. Dziękuję bardzo. My mamy akurat najlepszych z doradców i nie musimy nikomu doradzać, przekonywać, jak ktoś chce za dziesięć do dwudziestu procent. Proszę bardzo, mogę dać małą podpowiedź. Podpowiedź, z których, podpowiedź jedną z tych, z których sam korzystam, bo yy, korzystam z różnych marketów, ale skupiam się najbardziej na Ethereum, bo Ethereum bardzo mocno spadło do, może spaść jeszcze do, do tysiąca dolarów.
I podnieść się do dziesięciu w bliżej nieokreślonej przyszłości, w przeciągu tego roku najbliższego. I to wszyscy ci, którzy mają Ethereum albo znają się na Ethereum, na, na Ethereum, to wiedzą, że tak może być, bo Bitcoin zaraz zejdzie z planszy, ale może osiągnąć zenit, nawet ponad sto tysięcy dolarów. Ale to już mówiłem dawno temu, nie chcę mi się tego powtarzać. Teraz już dziś, jak mam spokojną głowę, bo portfel jest wypchany dolarami, <laughs> to mogę się podzielić informacjami. Właśnie. Nie słuchajcie, to nie jest piramida. A nawet jak jest, to bardzo korzystna dla Was. Bardziej korzystna niż piramida bankowa, która składa się od początku, od banku centralnego po wszystkie inne banki podle-, pod-, podległe, jak banki mniejsze, podległe, jak niektórzy z Was, że za wszystko musicie płacić, za każdy świstek wydrukowany z bankomatu. Ja płacę tylko za gazowanie, a to, że gaz teraz skoczył w Ethereum odrobinę, bo pojawił się Zen, czyli Xen, krypto, to, to absolutnie nie, nie rzutuje mi na całość na tyle, żebym mógł powiedzieć, że wychodzę na czymś niekorzystnie. Wręcz przeciwnie, wychodzę tysiąckroć korzystnie niż wy w najlepszych waszych bankach przez parę lat. Ja przez parę miesięcy. Paręnaście maks. Także drogi Rafale, zobacz kursik. Nawet jak teraz. To coś, o czym tak mówisz, mm, tutaj jest tak, cały czas moja narzeczona żona już niebawem w, w bliżej nieokreślonym czasie.